W naszym sklepie dzieją się niesamowite rzeczy. Kupując dywan, pomagasz dzieciom z Indii dzięki programowi Sakula Project. A co zrobić, żeby pomóc? Wystarczy kupić ten niesamowity dywan Biscuit, czyli ciasteczko, który znajdziecie w naszym sklepie. <laughs> Dywan oczywiście jest wykonany ze 100% bawełny z najwyższej jakości, tkany ręcznie oraz niemożliwe, ale można go wyprać w pralce w 30 stopniach. A dlaczego Biscuit? Bo ma kształt ciasteczka z małymi kropkami, które są wypukłe, więc nasz supermaluszek, gdy po nich chodzi, czuje je pod stópkami. A kreatywne mamy mogą wymyśleć mnóstwo zabaw na łączenie, liczenie, przeskakiwanie. Jeżeli macie takie pomysły, zostawcie je w komentarzu. Dywan posiada mnóstwo certyfikatów. Wszystkie je znajdziecie w opisie w naszym sklepie. 1,60 m na 1,20 m. Jest miękki, lekki i miły w dotyku. Jeżeli Wam się spodobał ten dywan w kształcie ciasteczka, zapraszam do naszego sklepu supermaluszek.pl. Tam znajdziecie ten, ale też wiele innych. Zapraszam.